Gwiazda Sebastian Decowski, Joker. Dlaczego Joker?
Tak jak powiedziałem na początku, może nie gwiazda, bo gwiazdy spadają i gasną. Skąd Joker? Kurczę, kiedyś została mi nadana taka ksywa Joker, nieważne czy jest źle, czy jest bardzo dobrze, zawsze z uśmiechem podchodził do życia, więc staram się zawsze być tym pozytywnym gościem i nieważne co jest w środku, czy jest ta radość, czy jest ten smutek, zawsze podchodzić do wszystkiego z uśmiechem na twarzy.
Seba, dzisiaj wygrałeś w pięknym stylu, ale wiem, bo usłyszałem w wywiadzie twoim po walce, że miałeś niesamowite problemy przed tym pojedynkiem, złamane żebra. Bardzo zabrało ci to po prostu taki plan na tą walkę, że musiałeś na szybko to zmieniać, bo jednak od razu przecież chciałeś wejść do tego parteru.
Zabrało mi to trochę kilka tygodni przygotowań. Ja też na przykład nie powiedziałem żonie, co dokładnie, że moja żona wiedziała, że jest coś nie tak, ale no oczywiście, że tak, bo nie chciałem po prostu, żeby się martwiła.
Coś ukrywasz jednak chyba.
O moim dokładnym złamaniu żeber wiedział mój team trenerski, moi fizjoterapeuci, no i menadżer. Nie informowaliśmy o tym organizację. Przepraszam, straciliśmy kilka tygodni przygotowań. Tak na dobrą sprawę zrobiłem dwie sesje sparingowe i to takie na pół gwizdka, bo dawałem radę tylko przez rundę, maks półtorej. No, był to ciężki, ciężki orzech do zgryzienia. Z mojej opieki z fizjoterapeutami działałem od poniedziałku do niedzieli, łącznie w niedzielę. Tu też Krzysiu, chciałem podziękować Krzysiowi, całemu Achillesowi team, Krzysiu, Maciek, Łomek, oni mnie tak naprawdę naprawiali. No i co, niejednokrotnie uroniłem łezkę nawet na tych wizytach, bo to nie było przyjemne, ale to musiało być skuteczne i dzięki nim tak na dobrą rzecz wyszedłem. Raz była taka sytuacja, nawet gdy żony nie było i córki w domu, tak usiadłem na kanapie i myślę, dlaczego, Boże, jestem też osobą wierzącą, Boże, dlaczego? Dlaczego przed tak ważną walką coś takiego, nie? I uświadomiłem sobie wtedy, że po prostu to jest trening. Bóg mnie trenuje i chce zobaczyć, czy sobie poradzę z takim problemem, czy on mnie ściągnie na dół, czy jeszcze wywinduje do góry.
Czyli jakaś taka próba od Boga dla ciebie.
Dokładnie, dokładnie. To i dałem radę, zacisnąłem zęby i polecieliśmy dalej. Nie było to łatwe. No i tutaj wiedziałem, musiałem chronić te żebra. No i co? No i poszedłem w ten parter na dobrą sprawę.
Co to właśnie było za podanie, bo na początku myśleliśmy, że to była omoplata, ale to był chyba końcowo jakiś klucz na rękę arm lock, tak?
Musisz zapamiętać, to jest moja firmowa akcja, decówka, nieważne z góry czy z dołu. Także myślę, że zostanie do Biblii jiu-jitsu wpisane już oficjalnie jako decówka, więc pamiętaj, decówka.
Decówka. A właśnie myślisz, że dostaniesz bonus za najlepsze podanie dzisiejszego wieczoru?
No myślę, że tak, tylko teraz pytanie, jak to organizacja odbierze, ale myślę, że jak najbardziej.
Mhm.
Seba, wygrana dzisiaj szybka. Kiedy byś chciał z powrotem wrócić tutaj do klatki KSW? No bo można powiedzieć, że ty jesteś tym zawodnikiem nowej generacji, w których KSW na pewno będzie pokładało nadzieję, ponieważ masz niesamowity fanbase.
Na razie chciałbym się pocieszyć tym zwycięstwem, podziękować wszystkim, całej rodzinie, oddać im trochę za te chwile, które mnie nie było, nacieszyć się rodziną. Zaraz pewnie po nowym roku wrócić, stoczyć kolejną walkę. Na przykład chciałbym zawalczyć z Grzesiem Stabachem. Mieliśmy walczyć na Fenie, tam nie doszło do tej walki, więc może zróbmy to tutaj.
Ogólnie twoje mierzenie tutaj w KSW swoich sił to jest pójście po pas, czy nawet jeśli tego ci się nie uda, przyjdzie na przykład oferta z UFC, to bez tego pasa mistrzowskiego będziesz w stanie stąd odejść wyżej?
Step by step. I skupiam się na tym, co jest tu i teraz. Chcę się piąć do góry, chcę iść spełniać swoje marzenia, co Bóg da. Bóg już ma zaplanowaną moją przyszłość, ja to zaakceptuję i jako jego wysłannik powiem, okej, Panie Boże, akcept. <laughs>
Ile właśnie biletów sprzedałeś? Może tak dokładną liczbę znasz, bo jesteś chyba naprawdę największym ticket sellerem na dzisiejszej gali.
Kurczę, sprzedałem chyba niecałe 800, tam po 700 przekroczyłem. Sprzedałem ponad 1000, bo codziennie, nawet dzisiaj ludzie do mnie pisali, mimo wczorajszych apelów na oficjalnej ceremonii ważenia, że już nie mam biletów, dzisiaj do mnie też pisali. Dobiłbym spokojnie do 1000. Też dużo osób, którzy wiedzieli, że będę na tej gali, kupiło bilety poprzez portal e-bilet, także myślę, że ponad 800 sprzedałem. Nawet te osoby, które przyjechały tu dla mnie, to dość licznie tu byli.
Czy właśnie oczywiście zostajesz w kategorii 6-1, czy to była jednorazowa wpadka właśnie nie zrobienie tej wagi?
No, nie no stary, brakło mi 400 gram, nie? Jakby nie będę zwalał, że straciłem te kilka tygodni przygotowań, nie będę na to zwalał, ale zabrakło mi raptem 400 gram, nie? Ale już teraz już wprowadziłem zmiany do swojego teamu, a teraz Kamil Frączek będzie odpowiedzialny za moją dietę i to będzie Sikola i to będzie tylko i przyjemność.
Uważasz, że Grzegorz Stabach będzie trudniejszym wyzwaniem niż Przemysław Górny?
Na to pytanie mogę ci odpowiedzieć po walce, nie? Doceniam Grzesia jako sportowca i wszystko, ale na takie pytanie mogę odpowiedzieć tylko i wyłącznie po walce.
A taki twój wymarzony rywal, jeśli, no nawet nie patrząc na Federację KSW, ale ogólnie z całego świata, z kim chciałbyś kiedyś wejść naprzeciwko do klatki i zmierzyć się?
Jon Jones, Roberto Soldic, nie no <laughs> nie chcę tak wybiegać tak mocno, takich wymarzonych to by było wielu. TJ Dillashaw, zawsze ceniłem go, jego poruszanie się na nogach. Wielu jest takich sportowców, których bym mógł wymieniać, nie?
Ty byłeś właśnie zdziwiony tą dyspozycją taką medialną twojego rywala, bo ja widziałem te tweety, on tam z tobą mocno jechał, nie? A był ten program i tam chyba, nie wiem, czy końcowo on cię przeprosił, ale coś tam mówił w stylu, że możesz mu wybaczyć. Chyba było coś takiego, prawda?
No tak, no to też jakby pan Wojsław Rysiewski śmiał, że program nabrał takiego charakteru, trochę wybacz mi. No bo ja trafnie wypunktowałem Przemka, pokazałem gdzieś tę jego hipokryzję i takie rzeczy, które się gryzą. Ja podszedłem tu, no kurczę, jako normalny gość, pokazałem, że też Rzeczy, które on wypowiada, się nie zazębiają, za dużo jest tam wulgaryzmu, tego hejtu i to wszystko. Na koniec też porozmawialiśmy już za zamkniętymi drzwiami, doszliśmy do porozumienia, no i zbiliśmy pionę, wiedzieliśmy i powiedzieliśmy, dajmy sportową walkę, ale ja mówię, że Przemek, to uważam Przemka za normalnego gościa, tylko kurczę, odetnijmy mu dostęp do internetu, będzie lepszym zawodnikiem, bo lepiej się skupi na treningach, na regeneracji, teraz będzie skupi się, będzie miał córeczkę, z czego mega, mega mu gratuluję, poświęci ten czas dla córki, nie będzie już robił tych głupich wpisów i dam mu tu tylko na plus i życzę mu wszystkiego najlepszego na tej też sportowej drodze.
A właśnie myślisz, że on jest autorem tych tweetów? W sensie wiadomo, to jest jego konto, ale czy on sam to pisze, wymyśla? No bo jednak na żywo był całkiem innym człowiekiem i to wielu naprawdę osób zdziwiło, mnie też na przykład.
Ale zauważmy, że często gdzieś na ci ludzie, jak siadają przed tym komputerem albo siadają przed telefonem, to ubierają tą maskę takiego nie, często gęstego hejtera albo ten. Myślę, że tak, że jak najbardziej, nie? Grunt to trzeba zawsze być tym samym człowiekiem. Jak Artur Szpilka powiedział, zawsze ten sam. <laughs>
Seba, ogólnie jesteśmy tutaj w Federacji Sportowej KSW, ale jak patrzysz na ten czynnik, że te federacje freakowe rozrastają się o sportowych zawodników i czy ty kiedyś, wiadomo, jesteś na początku sportowej drogi takiej mocnej, ale kiedyś, jeśli byś dostał fajną, lukratywną ofertę finansową, rozważyłbyś wzięcie udziału w takim wydarzeniu?
Kurczę, ciężkie pytanie, choć podoba mi się to, że oni są teraz, stają się tymi galami hybrydowymi i na przykład ostatnio, bo moim trenerem od stójki jest Adrian Wardęga, to jest główny head coach Mateusza Kubiszyna i Matiego znam bardzo dobrze też, Mati, pozdrawiam, bo wczoraj też mieliśmy tam kontakt, nagrywał mi głosówki, także Mati, pozdrawiam i dziękuję Ci za mocne wsparcie.
Hybrydówka, tak.
Podoba mi się to właśnie, że idą w tę galę hybrydową i mega chciałem zobaczyć walkę właśnie Mateusza z Soldiciem. Co przyniesie przyszłość, zobaczymy. Każdą ofertę bym rozważył, nie? Ja to też robię, nie chcę właśnie, robię to dla rodziny, chcę zabezpieczyć swoją rodzinę, dać im to, czego ja nie miałem w dzieciństwie, ale chciałem się też spełniać sportowo.
Masz rodzinę, no też musisz zarabiać.
Co los przyniesie, to zobaczymy.
Wiesz co, Sebastian, tak teraz mówię, pierwszy raz rozmawiamy na żywo, ale już chyba rozumiem, skąd twoja taka popularność w mediach. No wchodzisz dopiero do tego sportu, na ten, znaczy sportu, w sporcie już jesteś, ale o tym chodzi mi medialność i tak dalej, ale mi się wydaje, że ty jesteś takim prawdziwym człowiekiem, szczerym i dlatego ludzie to też odbierają i widzą, bo za dużo jest fałszu w tych czasach, a ty jednak jesteś prawdziwy, szczery, nikogo nie udajesz i mi się wydaje, że dlatego właśnie ta twoja medialność jest na takim wysokim poziomie już na samym początku twojej drogi.
Bardzo, bardzo dziękuję. Ja też przeszedłem taką trochę metamorfozę. Kiedyś byłem bardziej bojczuczny, nie? Dużo zmieniła moja kochana żona Paulina, dużo zmieniła na pewno moja córka. No i kurczę, ja chcę być tym samym gościem. Pamiętaj, że no jak kogoś udajesz, to później musisz cały czas to udawać, nie? Nie możesz zapominać, nie?
Kłamstwa, krótkie nogi, jak to mówią.
Dokładnie tak, więc ja wolę być tym normalnym gościem i uważam, że to w mojej osobie się sprzedało i dlatego ci ludzie tak chętnie przychodzą na mnie, bo ja niejednokrotnie na przykład Nie wiem, śpieszę się gdzieś, jak ktoś mnie poprosi o zdjęcie, nawet zamienić kilka słów. Ja nie mam problemu, ja wiem, że ta osoba... Ja raz zraziłem się do pewnej osoby, która gdzieś była dla mnie jakimś tam autorytetem, poprosiłem o zdjęcie, ona mi odmówiła i nie była w sytuacji...
Zawodnik?
Zawodnik, tak, niestety, nie, z Polski, nie, ale nie...
Polski?
Jest chyba nawet takie przysłowie, czasami najgorzej poznawać swoich idoli, bo się możesz rozczarować.
Dokładnie, dokładnie tak i ta osoba nie była w jakiejś takiej sytuacji rodzinnej, albo jadła obiad, albo ten, odmówiła mi zdjęcia, ja tak myślę, kurczę, naprawdę, ja ci tak zawsze wierzyłem w ciebie, cię wspierałem, no i tak to było dla mnie przykre, myślę, kurczę, jak ja bym to osiągnął jakiś sukces, nigdy nie chciałbym zrobić czegoś takiego, no potem dzieciak się może zrazić, no i pamiętajmy, że ta normalność to jest to, co powinno być zawsze, nie? I nieważne na jakim etapie jesteś, czy jesteś tu, czy już jesteś wysoko, bądź zawsze ten sam.
Oglądałem właśnie vloga z tobą KSW Battle Course i sam powiedziałeś, że byłeś w strasznie ciężkiej decyzji, znaczy w sytuacji w swoim życiu, obróciłeś to, jesteś jakby na tej wygranej ścieżce, może dasz jakieś przesłanie do młodszych kibiców, nie wiem, ludzi, którzy chcą pójść twoją drogą, co robić w takich kryzysowych sytuacjach.
Wierzyć w cały ten proces, bo ja naprawdę miałem takie sytuacje, kurczę, płakałem w nocy, to też moja żona. Była sytuacja taka, tego typu, że ja powiedziałem, przepraszam za słownictwo, pierdolę, rzucam ten sport, idę do normalnej roboty, nie? <laughs> Moja żona pakowała mi moją torbę na trening, powiedziała, że jak ty nie pójdziesz na trening, nie obchodzi mnie to, to ja się do ciebie nie będę odzywać, nie? No i z jednej strony myślę, no wspaniała żona, ale ja już nie chcę tego robić, ja już mam dość tego, nie? No i kurczę, poznałem wspaniałych ludzi, czy to Bartosz Włodyka, Adaś Motyka, osoby, które zaufały mi i kurczę, ta wiara w ten sukces uczyniła to, że jestem teraz tu w tym miejscu, dzięki dobrym ludziom mogę się spełniać i przede wszystkim pracujcie na swój sukces, wierzcie mocno w niego, bo jak coś, przepraszam, ale ujebiecie w tej głowie i będziecie w to wierzyć, to się spełni. Przykładem jest, dokładnie, przykładem jest Conor McGregor.
Prawo przyciągania.
Kurczę, można go lubić lub nie, można go nienawidzić, ale to, co on na początku co mówił, to później robił i to wszystko siadało.
Wizualizacja.
Wierzcie w to, wierzcie to, ale nie opierajcie tego tylko i wyłącznie na wierze, ale dorzućcie do tego czyny. Czyli tak jak powtarzam mój cytat, nie talent, a ciężka praca.
Właśnie manifestacja to jest rzecz, którą Conor McGregor cały czas jakby studiował w swojej głowie. Ja tam widziałem, nawet był taki moment, że on jechał po prostu na trening i on sobie wizualizował, że będzie wolne miejsce parkingowe w tym miejscu i akurat one było.
Ale ja jechałem starym autem, starym jakimś Peugeotem i sobie wizualizowałem, że jadę sobie, kurczę, jakimś Mercedesem, nie?
On to chyba samo właśnie, tak Conor McGregor.
I kurczę, i to jest prawda, nie? Tak samo jak byłem dzieckiem, to sobie wyobrażałem, kurczę, że jeżdżę jakimiś samochodami. No i kurczę, coś się spełnia, nie? Kiedyś mówiłem, że jak też zawalczę, albo bawiłem się, pamiętam, za to mnie mama niejednokrotnie dostałem opierdziel od mamy, biłem poduszki, bo bawiłem się we wrestling i sobie wizualizowałem, że wychodzę ze swojej nuty jak John Cena i biłem poduszki, nie?
I sobie tak sobie myślę, kurczę, na starej MP3 wchodziłem do swojej nuty, bujaneczka, nie? A teraz wychodzę ze swojej nuty i kurczę, i tam pełno kibiców śpiewa nawet tą piosenkę, więc kurczę, uważaj, w co się bawisz i o czym myślisz, bo to się może spełnić.
Ja już może, Sebastian, nie zadam pytania, bo już nie chcę też cię dłużej męczyć, ale mam takie prośbę do ciebie. Jeśli mógłbyś przekazać przesłanie do widzów, którzy obejrzeli cały wywiad. Takie od ciebie szczere, prosto z serca.
Nie zmieniajcie się, kochani, wierzcie w swoje marzenia, dążcie do tego i mimo zwątpień zawsze, nigdy się nie poddajcie i zawsze ciężko, ciężko pracujcie na to, a na pewno to się spełni.
Ja tym ładnym przesłaniem stawiam kropkę i my Ciebie dziękujemy za wywiad.
Dziękuję bardzo.
I gratulujemy zwycięstwa. Świetna walka.